Sława, bracia i siostry. Dzisiaj porozmawiamy o umowie prywatnej, jednej z czterech umów, o których była mowa w poprzednich odcinkach. Zanim jednak przejdę do tego tematu, wyrażam wyrazy podziękowania, gorące wyrazy podziękowania i wdzięczności za to, że jesteście, że komentujecie, że mnie wspieracie, że w ogóle jesteście i chcecie słuchać moich opowieści, moich legend, moich bajek, moich teorii spiskowych i tym podobnych, i tak dalej. Przypominam, że kanał mój jest czysto kanałem edukacyjnym. Nie udzielam porad prawnych. Wszystko, o czym mówię, <clears throat> można znaleźć w sieci. Zachęcam do weryfikowania tego, do poszerzania swojej wiedzy, szukania materiałów, bo może się to przydać. To, o czym ja mówię, jest według mnie na tyle interesujące, że warto się z tym dzielić. <clears throat> Ale wróćmy do tematu. Umowa prywatna nie podlegająca negocjacjom. Prywatna między stronami. Jest to jedna z czterech umów, które są zawarte między osobą prawną, czyli dłużnikiem, a osobą, przepraszam, a osobą fizyczną, czyli wierzycielem. Osoba prywatna, inaczej się to nazywa. I tak, o czym ta umowa mówi, jak ona brzmi? Mianowicie, ach, jeszcze jedno bardzo ważne. Każda umowa musi mieć swój numer, tak? Jakiś tam. Załóżmy, że Jan Kowalski, pozostaniemy przy nim, urodził się 12 grudnia 1960 roku.
Numer umowy prywatnej składa się z inicjałów, daty urodzenia i PA, czyli Private Agreement, jakoś tak to się tam nazywa. Angielski nie jest moją mocną stroną. Private Agreement, tak to się nazywa. Jedna jest tylko rzecz bardzo ważna, bardzo istotna w tym numerze, że jest to dzień urodzenia, ale 18 urodzin. Czyli jeżeli Jan Kowalski urodził się 12 grudnia 1960 roku, to numer takiej umowy będzie JK myślnik 12 12 78 myślnik PA. Jest to numer umowy prywatnej 18 urodzin. Z pewnością nasuwa się Wam w tej chwili pytanie, dlaczego 18 urodzin? Z prostej przyczyny. Według prawa międzynarodowego, kończąc 18 lat, stajesz się pełnoletni. Czyli możesz już zostać odpowiedzialny za dług publiczny jako dłużnik i na ten dług pracować. To jest data 18 urodzin, jest to data, w której chochoł zostaje oficjalnie, czyli osoba prawna, zostaje oficjalnie dłużnikiem w myśl prawa międzynarodowego. I o tym należy pamiętać. Strony, które podpisują tą umowę, a w zasadzie tylko jedna strona podpisuje, druga jest nie jest konieczna. Jest to dłużnik Jan Kowalski, nazwany Jan, pisany dużymi literami, czyli kapitalikami. Wierzyciel Jan Kowalski, małymi literami z dwukropkiem pomiędzy, nazwany Jan.
Nazwany Jan. Niniejsza umowa prywatna jest wspólnie uzgodniona i zawarta w dniu, powiedzmy w dniu 15 miesiąca, szóstego miesiąca roku 2023. Przykładowo. Pomiędzy osobą prawną Jan Kowalski, znany jako Jan, oraz wszelkimi pochodnymi odmianami pisowni tego imienia, z wyjątkiem Jan Kowalski, znany jako Jan, małymi literami pisane, zwanych dalej łącznie Jan Kowalski, znany jako Jan, kapitalikami, oraz żyjącym, oddychającym człowiekiem znanym pod charakterystyczną nazwą Jan Kowalski, zwany jako Jan z małych liter, zwany dalej wierzycielem. W zamian za wierzyciela A. Stanowiące źródło pochodzenia, istotę i byt, to jest podstawę uprzedniego roszczenia, z którego wywodzi się istnienie Jan Kowalski, znany jako Jan kapitalikami, oraz podstawę, na której Jan Kowalski, znany jako Jan kapitalikami, działa jako narzędzie transmisyjne, to jest służy jako kanał dający wierzycielowi zdolność do interakcji, zawierania umów i wymiany towarów i usług w handlu z innymi sztucznymi prawnymi osobami. B. Stanowiące źródło majątku Jan Kowalski, znany jako Jan kapitalikami, poprzez czujące istnienie wykonywania zdolności i pracę wierzyciela, które stanowią wartościowe świadczenie wzajemne, wystarczające do poparcia jakiejkolwiek umowy, którą Jan Kowalski, znany jako Jan kapitalikami, może zawrzeć i co do której Jan Kowalski, znany jako Jan kapitalikami, może być uważany za związanego. Oraz C.
stanowiąc zabezpieczenie spłaty wszelkich kwot obecnie należnych i zaległych oraz takich, które mogą stać się należne i zaległe przez Jan Kowalski, znany jako Jan. Jan Kowalski, znany jako Jan, za cenne wynagrodzenie niniejszym wyraża zgodę i zobowiązuje się, że Jan Kowalski, znany jako Jan, podejmuje się obowiązku. Wszystko pisane oczywiście, jeżeli chodzi o Jan Kowalski, dużymi literami, czyli kapitalikami. I tak, 1. Funkcjonowania i służenia jako narzędzie transmisyjne na rzecz wierzyciela, zapewniając mu możliwość prowadzenia działalności handlowej z innymi osobami prawnymi oraz 2. Zabezpieczając, broniąc i chroniąc wierzyciela przed odpowiedzialnością, roszczeniami, żądaniami, nakazami, wezwaniami, nakazami, wyrokami, odszkodowaniami, kosztami, stratami, zastawami, zastawami komercyjnymi, depozycjami, pozwami sądowymi, działaniami prawnymi, karami, grzywnami, odsetkami i wydatkami, zarówno bezwzględnie, jak i warunkowe, wymagalne i mogące stać się wymagalnymi, istniejące obecnie i powstałe w przyszłości. W jakikolwiek sposób udowodnione, poniesione i nałożone na Jan Kowalski, znany jako Jan kapitalikami pisane, z jakiegokolwiek powodu, w jakimkolwiek celu i z jakiejkolwiek przyczyny. Jan Kowalski, znany jako Jan, kapitalikami pisane, za wynagrodzeniem niniejszym wyraźnie uznaje, wyraża zgodę i zgadza się, że wierzyciel nie może w żadnym wypadku i w jakikolwiek sposób być uznany za stronę przejmującą ani za poręczyciela dla Jan Kowalski, znany jako Jan, pisane kapitalikami. W dalszej części tej umowy mamy zdefiniowane słowa, czyli słowniczek terminów. Dla oczywiście nie dla nas, ale dla tych, którzy te umowy mogą kiedyś sobie chcieć przeczytać. I tak nazwa, przepraszam, użyte w niniejszej umowie prywatnej następujące słowa i terminy wyrażają znaczenie określone w następujący sposób. Jest to nieistotne. Nazwa. W niniejszej umowie prywatnej termin nazwa, odwołanie, oznacza ogólny termin, który wprowadza i określa konkretny termin, który może być używany w zwracaniu się, pozdrawianiu, wzywaniu i składaniu apelacji do konkretnego, żyjącego, oddychającego człowieka. Przewód.
W niniejszej umowie prywatnej termin przewód oznacza sposób przesyłania i dystrybucji energii oraz efektów produktów pracy, takich jak towary i usługi pod nazwą Jan Kowalski, znany jako Jan, oczywiście kapitalikami napisane, znany również wszystkim i wszystkim pochodnych i odmian w pisowni tego imienia Jan Kowalski, znany jako Jan, z wyjątkiem Jan Kowalski, znany jako Jan, pisane małymi literami. Wierzyciel. W niniejszej umowie prywatnej termin wierzyciel oznacza Jan Kowalski, znany jako Jan, pisany małymi literami. Jan Kowalski, znany jako Jan, dużymi literami. W niniejszej umowie prywatnej termin Jan Kowalski, znany jako Jan, oznacza Jan Kowalski, znany jako Jan. Znany również pod wszelkimi pochodnymi odmianami pisowni tego imienia, z wyjątkiem, czy tej nazwy, Jan Kowalski, znany jako Jan, pisany małymi literami. Pochodna. W niniejszej umowie prywatnej słowo pochodna oznacza pochodzenie. Od kogoś innego wzięte z czegoś poprzedzającego drugorzędne, to, co samo w sobie nie ma początku, ale czerpie istnienie z czegoś wcześniejszego i o bardziej pierwotnej i fundamentalnej naturze, wszystko, co pochodzi od innego. Ens legis. W niniejszej umowie prywatnej termin ens legis oznacza istotę prawa. Sztuczna istota w przeciwieństwie do osoby fizycznej, takiej jak korporacja, uważana za wywodzącą się całkowicie z prawa. Jan Kowalski, znany jako Jan, pisany kapitalikami, w niniejszej umowie prywatnej termin Jan Kowalski, znany jako Jan, oznacza Jan Kowalski, znany jako Jan, pisany kapitalikami, oraz wszelkie pochodne i odmiany pisowni tego imienia z wyjątkiem Jan Kowalski, znany jako Jan, pisany małymi literami, Common Law Copyright 1978 do 3000. Jan Kowalski, znany jako Jan, wszelkie prawa zastrzeżone. Małymi literami oczywiście. Jan Kowalski, znany jako Jan, pisany małymi literami. W niniejszej umowie prywatnej termin Jan Kowalski, znany jako Jan, pisany małymi literami, oznacza czującą żywą istotę znaną pod charakterystycznym określeniem Jan Kowalski, znany jako Jan, pisany małymi literami. Wszelkie prawa zastrzeżone przez Jan Kowalski, znany jako Jan, małymi literami, autograf Common Law Copyright 1978 do 3000, autorstwa Jan Kowalski, znany jako Jan, małymi literami. Osoba prawna.
W niniejszej umowie prywatnej termin osoba prawna oznacza abstrakcyjną osobę prawną ens legis, taką jak korporacja stworzona przez konstrukcję prawa i uznana za posiadającą określone prawa i obowiązki człowieka. Wyimaginowany podmiot, taki jak Jan Kowalski, znany jako Jan, czyli Jan Kowalski znany jako Jan, który na podstawie prawnego rozumowania jest prawnie traktowany jako mężczyzna w celu prowadzenia działalności gospodarczej na rzecz biologicznej, żywej istoty, takiej jak wierzyciel. Od najwcześniejszych czasów prawo egzekwowało prawa i egzekwowane zobowiązania, wykorzystując koncepcję korporacyjną, uznając to, to znaczy osoby prawne inne niż człowiek. Teorie, dzięki którym rozwinął się, został uzasadniony, kwalifikowany i zdefiniowany ten tryb legalnego działania, są przedmiotem bardzo pokaźnej biblioteki. Historyczne korzenie danego społeczeństwa, naciski ekonomiczne, koncepcje filozoficzne, wszystko to miało swój udział w odpowiedzi prawa na sposób prowadzenia przez ludzi ich spraw poprzez to, co jest obecnie znanym narzędziem korporacji. Przyznawanie praw i obowiązki wobec osoby prawnej innej niż człowiek jest z konieczności procesem metaforycznym i nic gorszego. Bez wątpienia metafory w prawie mają być ściśle obserwowane. Cardozo J. w sprawie Berkey przeciwko Third Avenue R i tak dalej. Ale wszystkie narzędzia myśli powinny być ściśle obserwowane, aby nie były nadużywane i nie służyły rozumowaniu. Zobacz US, czyli United States, przeciwko Scophon Corporation of America. 333 US, US 795 i tak dalej. Żyjący, oddychający człowiek. W niniejszej umowie prywatnej termin żyjący, oddychający człowiek oznacza wierzyciela. Jan Kowalski, znany jako Jan, pisany małymi literami. Czującą żywą istotę w odróżnieniu od sztucznej konstrukcji prawnej ens legis, to jest osoby prawnej stworzonej przez konstrukcję prawa. Non obstante. W niniejszej umowie prywatnej termin non obstante oznacza słowa używane w starożytności w instrumentach publicznych i prywatnych z zamiarem uprzedniego wykluczenia jakiejkolwiek interpretacji innej niż określone, deklarowane przedmioty lub cele.
Tam każdy człowiek jest niezależny od wszelkich praw, z wyjątkiem tych nakazanych przez naturę. Nie jest związany żadnymi instytucjami utworzonymi przez jego bliźnich bez jego zgody. Cruden przeciwko Neil 2 NK 338, 1796 rok, chyba, i tak dalej. Umowa prywatna. W niniejszej umowie prywatnej termin umowa prywatna oznacza pisemną, wyraźną umowę prywatną o numerze JK 12 12 78 myślnik PA z dnia 26 powiedzmy czerwca 2023 roku pomiędzy wierzycielem a Jan Kowalski, znany jako Jan, dużymi literami, wraz z wszelkimi modyfikacjami i zamiennikami wspomnianej umowy prywatnej. Czująca żywa istota. W niniejszej umowie prywatnej termin czująca żywa istota oznacza wierzyciela. To jest Jan Kowalski, znany jako Jan, pisany małymi literami. Żyjącego, oddychającego człowieka w odróżnieniu od abstrakcyjnej konstrukcji prawnej, takiej jak sztuczna jednostka, osoba prawna, korporacja, spółka partnerska, stowarzyszenie i tym podobne. Podpis. Zobacz Jednolity Kodeks Handlowy 3401b. Co jest uważane za podpis? Podpisano. Zobacz Jednolity Kodeks Handlowy 1201, 39, co uważa się za podpisane. Narzędzie do transmisji. W niniejszej umowie prywatnej termin media przesyłowe czy narzędzie do transmisji oznacza kanał, na przykład Jan Kowalski znany jako Jan, to jest Jan Kowalski jako znany jako Jan, dużymi kapitalikami napisane. Jednolity Kodeks Handlowy UCC, UKC. W niniejszej umowie prywatnej termin UCC oznacza Jednolity Kodeks Handlowy. Jest to ciągła umowa prywatna i obowiązuje aż do śmierci, to jest do trwałego ustania wszelkich życiowych funkcji i uprawnień wierzyciela. Ta prywatna umowa JK 12 12 78 jest datowana na 26 czerwca 2023. Jan Kowalski, znany jako Jan Chochoł. Podpis. Wierzyciel akceptuje podpis Jan Kowalski, znany jako Jan, dużymi kapitalikami, zgodnie z Jednolitym Kodeksem Handlowym, paragrafami 1.201, podpunkt 39 i 3.401b.
Tu podpisuje się Jan Kowalski, czyli nasz strawman, nasza sztuczna osoba, osoba prawna, korporacja, czy jak zwał, tak zwał, tak? I autograf wierzyciela nie jest wymagany i nie jest konieczny. Można, ale nie jest to konieczne. Tyle na temat umowy prywatnej, którą odczytałem. Nie jest ona długa, ale jest jedną z bardzo ważnych umów. W następnym odcinku omówimy kolejne umowy. Na sam koniec zajmiemy się umową o bezpieczeństwie handlowym między wierzycielem, między osobą prawną, czyli naszym chochołem, a wierzycielem. Chciałbym dodać, że czasami może być tak, że ktoś może powiedzieć: słuchaj, nie akceptuję twojej umowy albo tych umów, bo podpisałeś ją sam ze sobą. Ale czy aby na pewno sam ze sobą? W takich wypadkach warto rozważyć pewne rozwiązanie, mianowicie zarejestrowanie spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, która będzie nosiła nazwę zgodną z wpisem w akt urodzenia, czyli na przykład wyciąg, jak wyciągniesz akt urodzenia pełny, zgodnie z tym zapisem, jak tam jest napisane, dajesz nazwę firmy. Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Wtedy jest dyrektor i jest jeden akcjonariusz, co jest warunkiem założenia takiej firmy. I w działalności, czyli czym zajmuje się firma, jaki jest kierunek działalności, wpisujemy dużymi kapitalikami osoba.
To jest działalność. Osoba. Działamy jako osoba. Tak? Czyli ta firma działa jako osoba. To jest tylko taka krótka dygresja do tego tematu, gdyż, tak jak mówię, może się ktoś zdarzyć, komu się to nie będzie podobało. Myślę, że było to ciekawe. Zakończę na dzisiaj. Krótko i zwięźle. Jutro omówimy umowę o prawach autorskich. Tak jak już mówiłem, zrobię na Dropboxie plik i ten link do tego pliku będzie w opisach filmu. Myślę, że w najbliższym czasie będzie można już z tych po prostu ściągnąć sobie te wszystkie umowy. Tym, którzy by chcieli mnie wspomóc, jeżeli chodzi o moje narzędzie pracy, czyli o sprzęt, który dostałem od honorowego człowieka, zwrócony, uszkodzony. Myślę, że było to uszkodzenie celowe, ale nie chcę posądzać nikogo. W opisie jest wszystko pod filmem. Byłbym bardzo wdzięczny, gdyby ktoś chciał mnie w tej materii w jakiś sposób wspomóc. Z chęcią taką pomoc przyjmę. Zapraszam także na mojego bloga, link jest w opisie filmu. Życzę wszystkim miłego wieczoru i do następnego razu. Sława, moi kochani.